Witamy serdecznie szanownych widzów. Jesteśmy w Bolesławcu. Jestem gościem w domu u pana Zdzisławy Oszczędy. Pan Zdzisław jest specjalistą od wody. Rozmawialiśmy w ostatnich, w poprzednich odcinkach o wodzie, o zastosowaniu, o spożyciu, o badaniach. W tym odcinku skupimy się na pytaniach od widzów. Pierwsze pytanie to, panie Zdzisławie, czy możemy zrobić taką wodę dla siebie samemu?
No, jest to bardzo trudny proces i w domowych warunkach się nie da tego zrobić. To te skupienie tego stanu plazmy wymaga próżni, wymaga sterowania temperaturą, sterowania różnymi parametrami, bo do każdej wody te parametry trzeba inaczej dobrać. Więc czasami ludzie mnie pytają, a do domu? No to samo urządzenie
Do każdej wody, jak to rozumieć, woda dla domu, dla, tak jak mówiliśmy, rolnictwa, dla ryb jest inna, tak?
od składu. Tak. Tak. I są do nich indywidualnie dobierane parametry.
Inny skład. Mhm.
Czyli musiałbym w każdym domu taką instalację zainstalować, dobrać parametry i się spytać, a do czego Państwo będziecie używać? To po pierwsze. Po drugie cena. Urządzenia wykonawcze w takim, w takiej stacji są mhm. przemysłowe, duże. Nie ma, nikt nie produkuje pomp próżniowych do małych instalacji, do małych obiegów, tylko są to instalacje o dużych wydajnościach. Więc budowanie takiej stacji dla domu no, jest po prostu ekonomicznie nieopłacalne
Mhm.
i trudne, bo trzeba byłoby nauczyć użytkownika, jak sterować tymi parametrami. Teraz steruje tym komputer, oprogramowanie, ale wiemy do czego, w jakich parametrach, więc wydanie stu pięćdziesięciu tysięcy tylko po to, żeby w domu wyprodukować parę litrów wody, jest absolutnie nieopłacalne.
Panie Zdzisławie, czy planuje Pan stworzyć urządzenie dla produkcji mniejszej ilości wody? Na przykład jeżeli ktoś mieszka w domu, ma ogródek, ma dużo kwiatów i chce używać Pana wody.
No, planować to mogę, ale to y, trzeba poszukać takiego producenta pomp próżniowych, urządzeń wykonawczych.
Mhm.
E, tak, ale to musi być wtedy rynek na to.
Żeby to zmniejszyć.
No, nikt mi nie wyprodukuje, nawet jakbym się przeleciał do Chin, to będzie na zamówienie, a ile tysięcy pomp pan chce. Nie? Więc to może przyszłość. Na razie nie mam pomysłu, jak to zrobić.
Na razie nie. Rozumiemy.
Pytanie od widza. Czy woda plazmowana i woda NANTES to jest to samo?
Tak, to jest woda, którą reklamujemy jako plazmowaną, bo ona jest poddana działaniu plazmy, ale to jest nasz pomysł Nantesa, więc to jest tożsame.
Rozumiem. Czym się różni woda NANTES o, od zjonizowanej lub poddanej elektrolizie?
Woda zjonizowana to jest woda oczyszczona, to jest podobne zjawisko jak destylacja. Destylację odparujemy, tutaj zjonizujemy ją przez filtry podwójnej osmozy. Woda, która nie ma w sobie minerałów, jest to czysta. Różni się tym, że nie ma w tej wodzie energii. Że tak, bo nie ma elektrolitów.
Ta zjonizowana. Nie ma energii. Mhm.
Znów z kolei woda, którą ludzie sobie robią na urządzeniach, dodając dwie elektrody, prąd nie zadziała, jak to będzie czysta woda, bo tam są wtedy olbrzymie prądy, ta woda ma dużą oporność.
Mhm.
A jeżeli dodamy soli, dodamy, zrobimy z tego solankę, to na elektrodach będzie się, będą się odkładały różne rodzaje wody, kwaśna i zasadowa. I teraz tu jest bardzo dużo zmiennych.
Mhm.
Jakie zasolenie, jakie elektrody. Narusza, tam zjawiska hydratacji się całkiem zmieniają, więc robi się generalnie wodę zasadową i kwaśną, ale określenie wpływu na żywe organizmy jest nie, no praktycznie niemożliwe, to by, bo za każdym razem ta woda będzie inna.
Mhm.
Więc ludzie sobie czasami, słyszę, piją wodę zasadową, bo mają e, nadkwaśność w żołądku. To świetnie chyba wyjaśnił doktor Jaśkowski, kiedy mówił, że nadkwaśność to jest niedokwaszenie właśnie żołądka. Ta tak. refluks, który wraca, to jest po prostu niezamykanie się zwieracza i, rob-, i picie wtedy wody e, zasadowej jest kiepskim pomysłem.
Mhm.
Znowu bardzo łatwo kwaśną wodę przedawkować, zrobić sobie krzywdę. Nie mam na m, takich medycznych badań, które ta, i zasadowej, i kwaśnej, to jest naprawdę indywidualna sprawa dla każdego organizmu.
O tej zasadowej mówimy, nie o plazmowanej. Tamtą można przedawkować.
Obie można przedawkować. Zasadową wodę, jeżeli z, za dużo jej użyjemy, to sobie zdrów, zrobimy krzywdę w drugą stronę.
Mhm.
Dlatego jestem sceptyczny co do stosowania tej wody w leczeniu, bo czy zastosujemy inną elektrodę, czy złotą, czy platynową, czy jakąś inną, te zjawiska będą różne. I określenie jej wpływu na zdrowy organizm, żywy organizm jest niemożliwe.
Mhm.
Więc nie, nie jestem zwolennikiem te, prowadzenia tej metody jako leczniczej. Nie mam ani badań, ani doświadczenia, nie wypowiadam się.
Rozumiem. Yy, pytanie. Używam odwróconej osmozy. Czy potrzebuję pić wodę plazmowaną? Jaka to jest różnica?
No, czyli odwrócona osmoza, czyli tak jak mówiłem, woda czysta. I jeżeli byśmy tą wodę pili na okrągło, to nastąpi zjawisko wyciągnięcia, ta pompa jonowa działa w jedną stronę.
Tak. Mhm.
Nie ma napięcia powierzchniowego, nie ma napięcia na dwóch stronach błony, więc w tym momencie usuwamy z organizmu minerały.
I picie takiej,
Nawet jeżeli tam jest przy odwróconej osmozie jest ten mineralizator, bo to jest tak jak yy, czytałem, że jest to czysta woda, rzeczywiście tam nic nie ma, ale jest mineralizator. Czy to coś da?
w tych mineralizatorach, które mamy i sam badałem, to, to jest tak niewielka skuteczność, że nie używam.
Mhm.
Ja nie używam.
Mhm.
Można na tej wodzie gotować na przykład, bo dobrze wyciągnie z warzywek jakieś substancje. Ale i ludzie stosują. Kupują sobie odwróconą osmozę, bo mają fatalną wodę w studniach czy w kranie, ale ta woda nie jest prozdrowotna. Ona może być lepsza, bo jest oczyszczona w przygotowaniu, przy wodzie potraw, ale nie tak bezpośrednio do picia.
Mhm.
Nic się nie stanie, jak ktoś wypije szklankę dziennie. I teraz porównanie do plazmowanej. Ta woda jest martwa. Ona nie ma energii.
Która?
Plazma?
Yy, odwrócona jest martwa, a plazma jest, jest żywą wodą.
Tak. Tak. Jest żywą wodą. Tam jest energia, która pozwala drgać.
Ale nie możemy za dużo jej pić. To w takim razie jaką wodę pić codziennie?
Pije, pije, pije pan, al, pije pan alkohol?
Nie.
A ja piję. Też jak za dużo wypiję, to też jest źle. No więc wszystko jest dla ludzi.
Mhm. Mhm.
Tylko to musi być w rozsądku i w umiarze. No więc nie ma idealnej... Niech mi pan poda jakiś przykład, który jest super zdrowy. Ma pan taki pomysł?
Nie ma czegoś takiego.
No nie ma. Cokolwiek byśmy nie przedawkowali, tak, to będzie.
Zawsze jest coś. Zawsze jest.
Więc tą moją wodę traktuję jak detoks i oczyszczenie organizmu, ale ile pan będzie oczyszczał ten organizm, jak on już jest czysty?
Zawsze się zanieczyszczamy. Codziennie.
Prawda? Jedzeniem głównie. O środowisku.
No, powietrze.
Tak. No to w tym momencie dlatego ja deklaruję, że ja sobie sprawdziłem sam na sobie, jak piję szklankę dziennie.
Mhm.
Działa dobrze.
I jest wtedy, wtedy w porządku. Dobrze, panie, panie Zdzisławie, czy to prawda, że nanowoda nie zamarza przy zerze stopni i nie wrze w stu stopniach Celsjusza?
Muszę to wyjaśnić, to wyjaśniam co jakiś czas, ale to wraca jak bumerang. Na początku robiliśmy takie badania na wodzie destylowanej. I to niezamarzanie to jest właśnie ten zjawisko przechłodzenia wody. I te różnice są, ona nie zamarza, ale musi być proces bardzo powolny, stabilny i ona nie zamarznie minus sto, minus osiemdziesiąt, nie zamarza, ale lekki wstrząs, lekkie uderzenie.
Mhm.
I teraz mamy naszą wodę po plaźmie i ona nie zamarza, no mówię, do, już nie pamiętam, między sześćdziesiąt a sto stopni to było, a woda taka sama, kontrolna, już szybciej zamarza.
Mhm.
Więc ci naukowcy, którzy tam próbowali powtórzyć to nasze doświadczenie, nie, nie robili tego tak, yy, powiedziałbym, jak rzeczywistość by wymagała i tam mieli na, do tego jakieś uwagi. Zaprzestałem tych eksperymentów, bo to jest udowadnianie komuś, że nie jest się wielbłądem.
Mhm.
Tak, są różnice, tylko to jest tak skomplikowany proces i tak e, trudny do osiągnięcia, że nikt tak na bieżąco w domu ani w, w zwykłej pracowni tego nie zrobi. To do tego są potrzebne kriostaty, wolne schładzanie, cały proces.
Aha.
Ale jest to osiągalne.
Rozumiem. A teraz tak abstrahując, nie patrząc na cenę wody plazmowanej, to jeżeli to chodzi o zamarzanie, to jest to najlepsza woda do, jako płyn do spryskiwacza w zimie.
Mm. To musia...
Czy to jest dobry pomysł? Nie patrząc na cenę.
Nie. No nie, bo w spryskiwaczu do...
Nie?
i tak musi pan dodać jakiś czynnik napięciowo-twórczy, jakieś wszystkie inne chemiczne związki, wtedy nie jest to woda.
No tak.
Do spryskiwacza wchodzi również jakaś część chemii. I to jest tylko wtedy, jeżeli mocno zakwasimy tą wodę, czyli P H spadnie do poniżej cztery i pół, to już ta woda traci właściwości.
Mhm. A woda plazmowana jakie P H ma?
E, może ta, którą tu pan widzi, siedem, siedem i pół. To jest taka woda właśnie robiona, żeby jak ktoś kupi i chce wypić, to żeby sobie krzywdy nie zrobił. Tak?
Mhm.
Bo jak jeżeli ja zrobię wodę taką dla kosmetyków, to jej P H bardzo gwałtownie spada, ale wtedy dobrze się miesza.
Ale nie dla ludzi wtedy.
Nie dla ludzi.
To wtedy kosmetyki.
Ani dla ludzi, ani dla zwierząt, nie dla żywych organizmów. To jest woda wtedy do chemicznych zastosowań.
Tak. Panie Zdzisławie, widziałem na Państwa y, stronie wody Tech, Agro, Medical. Czym one się różnią?
To były właśnie te podziały. Woda tech technologiczna to dla tych zastosowań głównie kosmetycznych i tam, gdzie potrzeba łatwo rozpuścić tłuszcze.
Mhm.
Agro to była woda, tak, na których robiliśmy te badania na uniwersytetach. I żeby Państwu to też wyjaśnić, te doświadczenia czasami nie wychodziły, bo uczelnie potrzebują mieć punkt odniesienia. Więc wszystkie badania zaczynają od wody dejonizowanej czy destylowanej, żeby mieć ten sam punkt odniesienia. To nigdy nie wyszło.
Mhm.
Ale jak daliwaliśmy własną wodę, czyli z ujęć tu z Bolesławca, czy przygotowaną, efekty były zawsze duże, bo wtedy muszą być jony w tej wodzie, żeby się coś działo, muszą być te wszystkie niezbędne do życia sole.
A woda medical to była woda, która była sterylna, bo musiała być na, m, przygotowana do badań medycznych.
Tak zwana ta czysta bez energii, czy czysta z energią?
I robiliśmy do czystą, do bez energii i czystą po plazmie z energią.
Mhm.
Ale to był proces, że musieliśmy ją oczyścić, wyjałowić, no, żeby to był punkt porównania.
Mhm.
To były trudne tematy i zostawiliśmy to, jak ktoś chce badać, ktoś chce zrobić, ktoś się zgłasza, mówi, mam pomysł, ja bym chciał tą pana wodę zastosować tu i tu.
Mhm.
No to dajemy ofertę. Możemy, czy mamy ją przygotować w kierunku medycznym, żeby ona miała te parametry, do których uczelnie są przygotowane, czy y, możemy zrobić eksperyment na wodzie takiej, która jest najbardziej dostępna, czyli przemysłowej, czy wodociągowej.
No tak.
I to już też o, wyprzedzę pana jedno chyba z pytań, albo bo ludzie mnie też pytają o to, czy można pić wodę z kranu, tak jak modne jest teraz. E, pijcie wodę z kranu, nie kupujcie w sklepie. Proszę Państwa, w stacjach uzdatniania wody woda jest czysta, ale z tej stacji uzdatniania wody, zanim dojdzie do Was do kranu, to jest kilkanaście kilometrów rur, które są stare, nowe, zardzewiałe, podciekają.
Tak.
Czy wie pan, jak róż, różne rury?
Różne rury, a czasami jeszcze drewniane.
No nawet może drewniane nie, ale stalowe, ołowiowe, różne. Po niemieckie instalacje są jeszcze bardzo takie, no, wytrzymałe. I teraz proszę sobie wyobrazić, że ta woda stoi w nocy albo przez weekend.
Mhm.
I teraz ma pan tą wodę pić. Czy był pan świadkiem, jak się pobiera próbkę wody do badania?
Nie. Nie.
No to przychodzi pracownik czy sanepidu, czy wodociągów, odkręca wylewkę, to sitko, ten relator, mhm. spuszcza wodę, a później przed pobraniem wody jeszcze bierze knot, taki opala, żeby tak. Czy takie same czynności się wykonuje przy piciu, żeby spuścić wodę, żeby pół godziny leciała? No nie.
No nie.
Więc w wodzie w ciągu nocy, w ciągu kiedy ona stanie, namnażają się bakterie. Proszę Państwa, przestańcie się dawać ogłupiać. Pijcie wodę z kranu po przygotowaniu. Po przygotowaniu. W każdym miejscu, każda instalacja jest inna. Jedna jest dziurawa, podcieka, czyli z gruntu się tam coś dostaje.
A grunty są różne.
Różne. Teraz przy suszach opadają poziomy wód, z pól wszystko wchodzi do studni. To jest
A wiadomo, co wchodzi na pola.
tak, to jest cały czas obieg recyrkulacji i w tym momencie nie wiecie, co macie w kranie, więc gotujcie wodę.
Mhm.
Tak. Panie Zdzisławie, dlaczego nanowoda nie jest sprzedawana do picia dla ludzi?
Mówimy o tej wodzie plazmowanej, tak? Bo nie ma kategorii wody, która jest w definicji ustawy. Tak jak mówiłem, jest to woda aqua purificata, czyli bardzo czysta do rozcieńczalników, do leków. Mhm. Jest to woda wodociągowa, jest to woda źródlana, jest to mineralna. Nie ma w ustawie wody ani plazmowanej, ani nanowody, ani żadnej innej kategorii. Więc mhm. rejestrując w sanepidzie jako środek spożywczy, muszę się mieścić w kategoriach, które narzuca ustawa.
Mhm.
Takiej wody nie ma, dlatego nie mogę również jej tak produkować. Oprócz tego, że nie mam własnego źródła.
No tak. Czy to prawda, że nanowoda niszczy komórki rakowe?
Tak, tlen w tej wodzie, który jest zawarty, degraduje błony komórkowe, które nie mają ochrony i te komórki są utleniane.
Tlen.
Rozwinę tą pana myśl jeszcze, bo to rodzice, którzy mają tą, to nieszczęście, których dotknęło, czyli e, moim zdaniem efekt poszczepienny dzieci autystyczne, dzieci z Aspergerem, dzieci z uszkodzonym systemem nerwowym, jak meldują mi rodzice, że wypili wodę i dziecko się uspokaja.
Mhm.
Bo bariera krew-mózg dla wody takiej nie istnieje. Czyli przechodzi przez barierę krew-mózg tam, gdzie się skumulowały te odpady poszczepienne i z metalu robi tlenek metalu. Tlen utlenia. I te efekty to jest właśnie utlenianie metali ciężkich do tlenków. Dlatego nagle dziecko może mieć, lep, likwiduje się nadwrażliwość słuchową, te wszystkie neuronowe połączenia inaczej zaczynają funkcjonować, ale nie mam na to badań. To jest tylko opinia rodziców, którzy próbowali i zastosowali wodę własnych dzieci.
Rozumiem. Panie Zdzisławie, bardzo dziękujemy. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, inne pytania, napiszcie to w komentarzach. Poprosimy pana Zdzisława, żeby odpowiedział. Odpowie pan?
Odpowiem.
Szanowni Państwo, mamy wspaniałą informację. Udało się z panem Zdzisławem wynegocjować specjalny rabat. I to duży rabat, dwudziestoprocentowy, specjalnie dla widzów A T V B. Jak to zrobić? Zamawiamy, zamawiamy wodę dla siebie na stronie w w w kropka nantes pharma kropka p l i tam jest takie okienko. Wpisz kupon. Wpisujemy w kup-, w to okienko kod trzy pięć osiem. Zapamiętajcie, trzy pięć osiem i cena obniża się automatycznie. Na dziś to tyle. Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, zadawajcie pytanie, pytania panu Zdzisławowi i trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.